Na tą chwilę działania rodzinne kobiet i mężczyzn, mówiąc tak ogólnie o wszystkim, dochodzą do absurdów.
Заводят семью.
Czy to można już naprawiać?
Можно ли это сейчас исправлять? Вот я тоже, кстати.
Можно исправлять, можно, все можно исправлять.
Można, wszystko można naprawiać. Spójrzmy na to trochę z innej strony.
Давайте оттолкнемся немножечко от другой печки.
Pojęcie karmy jest jasne dla wszystkich, nie muszę tego wyjaśniać.
Понятие кармы всем известно, не надо разъяснять.
Niech pan wyjaśni.
Карма – это закон причинно-следственных связей, который в русской народной пословице изложено, что посеешь, то и пожнешь.
Karma to zasada ścisłego związku przyczyny i skutku, którą nasze narodowe przysłowie określa: co posiejesz, to zbierzesz.
Проще не бывает. И сейчас наша жизнь состоит из уроков, которые мы проходим в результате того, что мы совершили в предыдущей жизни.
Prościej się tego wyłożyć nie da. Oznacza to, że dziś nasze życie składa się z lekcji, które przechodzimy w wyniku działań, jakich dokonaliśmy w poprzednim życiu, również z powodu działań w tym życiu, od czasu urodzenia aż do dziś.
И отрезки этой жизни, от рождения до сегодня. Мы пожинаем сейчас следствие и творим новые причины для новых уроков каждый день и каждый час и каждую минуту.
Zbieramy dziś skutki i tworzymy nowe zalążki dla nowych lekcji, każdego dnia, każdej godziny, w każdej minucie i w każdej sekundzie.
Поэтому, хотим мы того или не хотим, мы вынуждены сейчас отрабатывать свои прегрешения.
Dlatego też chcąc czy nie chcąc, zmuszeni jesteśmy dziś odpracowywać swoje przewinienia.
Потому что нас, тех умных, как бы, учеников, учат на ошибках других, а глупых фейсам обтейпл.
A to dlatego, że nas, tych mądrych uczniów, nauczają na błędach innych ludzi, a głupi się uczą na własnych.
Поэтому, если вы сейчас попали в такую ситуацию, ну, не вы, вот, кто задал вопрос, а любой человек, это значит, что он не мог объехать это никаким конем.
Dlatego też jeśli popadliście dziś w jakąś sytuację, no może nie pan, ale ogólnie jakiś człowiek, to oznacza, że nie mógł on tego uniknąć w żaden sposób.
Потому что раз он этой женщине задолжал, может, она в прошлый раз была там
Dlatego, że był być może coś winien tej kobiecie. Być może poprzednim razem ona była pańskim przyjacielem, a pan jego kochanką w poprzednim życiu.
вашим другом, а вы его любовницей в прошлой жизни. То есть карма очень переплетается.
Karma bardzo szybko się przeplata.
Мы отрабатываем очень разные грани любви, ненависти, там, привязанности, дружбы.
Odpracowujemy bardzo różne gry miłosne, nienawiści, przywiązania, przyjaźnie i te zależności doskonalą się.
Эти грани совершенствуют. Поэтому, если в этой жизни вы, оглянувшись назад, понимаете, что вы бы не смогли объехать конем эту ситуацию, не смогли не встретиться, не смогли не влюбиться, не смогли не жениться, значит, будьте спокойны, дышите ровно, это ваш кармический узел.
Dlatego też jeśli w tym życiu, patrząc wstecz, rozumiecie, że nie dalibyście rady w żaden sposób uniknąć tej sytuacji, nie uniknęli spotkania, nie mogli się zakochać czy też ożenić, to oznacza, bądźcie spokojni i oddychajcie spokojnie.
Вы бы мимо него не прошли. Вы друг другу что-то должны.
To jest wasz węzeł karmiczny.
Она вам, вы ей. И лучше отдать в этой жизни, зная, что в нашем духовном совершенствовании одна жизнь — это как один день.
Nie dali rady, byście przejść obok niego. Jesteście coś winni jedno drugiemu. Ona panu, a pan jej.
Лучше долги отдать, чтобы потом пойти уже без этого груза.
I lepiej jest spłacić to w tym życiu, wiedząc, że w naszym duchowym dojrzewaniu jedno życie liczy się tak jak jeden dzień.
Возможно, ваши Когда-то этот род приютил.
Lepiej pooddawać długi, by pójść potem już bez tych obciążeń.
Кто излил в нее первое семя.
Jest możliwe, że pana kiedyś ten ród przyjął, ten, do którego jako pierwszy wlano w nią nasienie.
Возможно, вы им должны. Возможно, вы просто должны родить ребенка из этого рода, потому что вы, возможно, когда-то там родили.
Być może jest pan coś winien, może powinien pan oddać dziecko temu rodowi, być może w innej sytuacji to pan rodził.
Поэтому лучше долги отдавать сейчас.
Dlatego lepiej długi oddawać dziś.
Если она уже не вами распечатана,
Czyli, że w tej chwili nie dam rady wcielić kogoś z mojego rodu.
еще раз говорю, дышите спокойно.
Pan nie był jej pierwszym mężczyzną.
Во-первых, мы вымираем со скоростью 1,5 миллиона в год.
Nie. Bądźcie spokojni. Po pierwsze, umieramy z szybkością 1,5 miliona ludzi na rok.
Во-вторых, в Ведах сказано, что лучше мужчине иметь сына от недевственницы, чем не иметь сына вовсе.
Po drugie, wedy powiadają, że lepiej dla mężczyzny mieć syna z niedziewicy, niż nie mieć syna wcale.
Потому что очень важно исполнить свой отцовский долг по отношению к той душе, которая идет к вам из рода чьего-то.
A to dlatego, że bardzo ważne jest oddanie długu ojcowskiego w odniesieniu do tej duszy, która przychodzi do was z cudzego rodu.
Я говорю, возможно, вы им должны ребенка родить, потому что когда-то вам такую услугу оказали.
Prawdopodobnie był pan dłużny urodzić dziecko, dlatego że kiedyś zdarzyło się odwrotnie.